Dla mnie jest najważniejsza, dlatego że trzeba się właśnie na tym skupiać. Ale chciałem zapytać znowu o kwestie dotyczące gangsterów, półświatka, dlatego że docierają do nas bardzo nieciekawe informacje i uważam, że człowiek, który ma tyle do ukrycia, no i startuje na prezydenta, powinien się z tego wytłumaczyć.
Karol chyba ochraniacz na zęby zakłada.
Jak pan spojrzy w oczy policjantom, którzy walczą z przestępczością, tym, którzy będą odbierali od pana generalskie nominacje, skoro uczestniczył pan w tego typu sytuacji?
Czas minął, dziękujemy. Odpowiedź Karola Nawrockiego.
Niech pan wreszcie wyjaśni, czy było to, czy tego nie było.
Dobrze.
Karol Nawrocki.
Drogi panie Rafale, mam dla pana prezent.
Bardzo mnie to interesuje. No.
Bo pan mówi o tych gangsterach.
Bardzo jestem ciekaw.
Mam półtora minuty. Ciekaw pan jest.
Proszę pokazać. Tak.
Półtorej minuty.
Bo pan mówi o różnych gangsterach, ale zapomniał pan, bo to
Mhm.
O!
pan, nie?
Tak.
Zdjęcie z pedofilem.
O pedofilu z Targówka.
Ojej!
Jak pan spojrzy policjantom w oczy,
Zaraz panu
A!
jak 400 tysięcy złotych przekazał pan pedofilowi z Targówka, który
odpowiem.
Ojej!
męczył 14-letnią dziewczynę?
Zaraz państwu
Ojej!
Zostawię to panu
odpowiem.
To
Już pan
może, tak?
jest
skończył?
Bo to pan... Nie, ja jeszcze mam minutkę.
znęcanie się.
Tak? No to proszę bardzo.
To zaraz panu odpowiem.
Alleluja ogłuszacza Karol posłał.
W kwestii strategii bezpieczeństwa narodowego nie wspomniał pan o filmie Zielona Granica.
Proszę bardzo.
To znalazł pan? Powiedział panu pan minister Siewiera, że Zielona Granica nie pomaga w strategii.
Proszę mówić.
Ja ciągle mówię, teraz pan słucha, a będzie pan miał potem 30 sekund, żeby odpowiedzieć. Więc jeśli chodzi o gangsterów, to pomija pan pedofila z Targówka, którego pan finansował.
Przed chwilą był gol!
Nie wiem, jak pan spojrzy policjantom i przyzwoitym ludziom teraz w Polsce, jeśli dowiedzą się, że 400 tysięcy złotych, podkreślę to jeszcze raz, dał pan pedofilowi z Targówka i chyba z całej Polski chce pan zrobić wioskę żywej archeologii, którą koordynował pedofil z Targówka.
Gol, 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 gol. Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi.
Proszę być spokojnym o moje nominacje generalskie. Ja, tak jak pan wie, od 2009 roku jestem pod stałym monitoringiem polskich służb i wszystkie moje relacje i kontakty, także z tymi, którzy trenowali boks, polegały na tym, że spotykałem ich na sali bokserskiej.